Kuba Jędryka, in the cage kropka p l. Jesteśmy w Paryżu przed galą X T B K S W sto jeden, a ze mną debiutujący Andrzej Karkula, witam.
Witam bardzo serdecznie.
No to co, jak, jak nastrój, jak ci się podoba w, w K S W póki co i jak się czujesz z tym, że ten debiut w K S W przypada na obcej ziemi?
Z jednej strony miałem lekką presję, a z drugiej strony się bardzo tym fascynuję i ekscytuję. Wyjazd do innego miasta i debiut jeszcze w K S W przed świętami, nie można sobie tego lepiej wymarzyć, nie?
No przynajmniej nie trzeba będzie w święta sobie liczyć kalorii.
Dokładnie, to jest największy plus tego, że będzie można se pojeść do oporu, nie?
E, no to by, właśnie mówiłem o tej obcej ziemi, no i e, jak, jak oglądałeś pewnie jakąkolwiek galę we Francji, to wiesz, jak ta publika żywo reaguje, e, często zupełnie żywiej niż, niż ta, do której nas przyzwyczaili w Polsce. Czy jesteś gdzieś gotowy na to, że, że mogą cię tu kibice chociażby wygwizdać i, i czy właśnie to nie powoduje troszkę presji?
Nie, wydaje mi się jakoś nie przejmuję się tym, także na ten moment powiem, że jest wszystko okej.
A stresik jakiś troszkę jest?
Lekki stresik tak złapał, ale, ale przekuwam go. Bardziej taki stresik motywacyjny, ekscytujący, z dreszczykiem, niżeli taki paraliżujący mnie.
Ale mimo to jesteś faworytem w tej walce, wobec czego chyba bukmacherzy też bardziej gdzieś tam, można powiedzieć, uwierzyli w siebie. Jesteś, jesteś dość pewny swojego przed, przed tą walką?
Tak, jestem pewny. Wiem, jak trenuję, wiem, jak to wszystko wygląda, tak, że jestem pewny siebie.
No, przyjechał z tobą chociażby Kamil Szkaradek, rozumiem, że gdzieś tam się, się będziecie wspierać, bo on też mówił, że, że jesteś gdzieś tam głównym e, jego, jego pomocą w przygotowaniach, więc, więc rozumiem, że ty już też jesteś w miarę, powiedzmy, obyty z, z tymi walkami na, na tym, powiedzmy, poziomie K S W.
No dokładnie i dużo z Kamilem robię, bardzo dużo z Robertem Ruchałą robię, także yy, cały czas jestem gdzieś yy, w styczności z tymi zawodnikami, także wiem, na jakim poziomie jestem i wiem, że, że, że to już jest ten poziom.
No, nagrywaliśmy ostatnio Q and A z Robertem Ruchałą, też dostał pytanie, żeby coś więcej o was powiedział, to w, w samych superlatywach się wypowiadał o, o waszej dwójce, więc chyba też jest to jakaś motywacja, że, że no mistrz K S W, co by nie mówić, was gdzieś tam w dobrych słowach się o was wypowiada.
No dokładnie, bardzo duża y, jeszcze inspiracja nim, że można, może, że mamy, takie, ma, mamy taką osobą w klu-, osobę w klubie, także nic, tylko się cieszyć z tego, nie?
No to jak na te kilka, kilkanaście godzin przed walką sytuacja wagowa, bo wy macie catchweight ile? Jak po sześćdziesiąt trzy kilo, więc nie ma tego zbijania jakoś chyba aż tak dużo, czy, czy jest?
sześćdziesiąt trzy kilo, sześćdziesiąt trzy. Nie ma zbijania jakoś tak dużo, tylko wszystko na ostatni moment, bo y, walkę szybko dopinaliśmy, ale nie będzie problemu z robieniem wagi.
No dobrze, no to co? No to w, trzymamy kciuki, żeby, żeby ta waga była w punkt, no i trzymamy kciuki oczywiście w piątek, no i życzę powodzenia.
Dzięki, pozdrawiam.
Dzięki.